Czym jest urologia funkcjonalna? Urologia funkcjonalna jest dziedziną urologii, która ma na celu poprawę jakości funkcjonowania układu moczowego. Wśród pacjentów, którzy do mnie przychodzą z takimi problemami, dużą grupę stanowią mężczyźni z problemami w oddawaniu moczu. Zgłaszają problemy z przerostem prostaty, które objawiają się tym, że muszą wielokrotnie wstawać w nocy do toalety, by opróżnić pęcherz. Zgłaszają występowanie parć naglących, a czasem nawet problemy z nietrzymaniem moczu. Kolejną grupą pacjentów są pacjenci z zaburzeniami erekcji. Tak naprawdę te problemy mogą wystąpić już u bardzo młodych ludzi. Nie należy bagatelizować takich zaburzeń, kiedy się pojawią. Należy udać się do urologa, tak byśmy mogli zdiagnozować problem i wprowadzić optymalne leczenie. Na czym polega taka wizyta? Przede wszystkim na zebraniu szczegółowego wywiadu, badaniu fizykalnym. Czasem konieczne jest wykonanie badań krwi, by określić status hormonalny pacjenta i wykryć ewentualne problemy andrologiczne, które doprowadzają do zaburzeń erekcji. Jak wygląda leczenie zaburzeń erekcji u pacjentów? Jeżeli jest to możliwe, opiera się ono na podawaniu pacjentom leków poprawiających ukrwienie w obrębie ciał jamistych i tym samym wzmacniającym erekcję. Jeżeli jest to niemożliwe lub pacjenci chcą spróbować alternatywnej metody, rozważyć możemy wykonanie zabiegu P-shot, a więc ostrzyknięcie ciał jamistych osoczem bogatopłytkowym wyizolowanym wcześniej z krwi obwodowej pacjenta. W Medicus Clinic zajmujemy się kompleksowym diagnozowaniem, leczeniem oraz przeprowadzaniem operacji urologicznych. Także jeżeli szukacie Państwo pomocy, jesteście pod odpowiednim adresem.